Radio Kraków.
Jacek Bańka, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dzisiaj Marek Sowa, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie pośle, na wtorek premier Tusk zaplanował spotkanie z polską branżą automotive, która może ucierpieć z powodu amerykańskich ceł. Co może zaproponować branży szef rządu? Jakie w ogóle ma narzędzia?
To pierwsze też taka uwaga, że cła już w momencie, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej, to jest domena polityki Komisji Europejskiej. Komisja Europejska w imieniu państw członkowskich te decyzje podejmuje. Bez wątpienia w sytuacji, w której znaleźliśmy się, czyli 20% stawek celnych na produkty z Unii Europejskiej. Unia Europejska jest zobowiązana do podjęcia tutaj konkretnych decyzji i przemysł motoryzacyjny jest tym, w którym ta dysproporcja między importem a eksportem do Stanów Zjednoczonych jest no bardzo, bardzo duża i tutaj jest ten deficyt po stronie amerykańskiej jest faktycznie bardzo duży, a z racji tego, że przemysł motoryzacyjny też jest ważnym ogniwem naszej gospodarki, premier chce się po prostu zastanowić wspólnie z producentami.
I tam jest 25% ceł.
I pewnie chodzi też o sytuację w branży, ale też jakie działania we współpracy podjąć. Ja też od razu muszę zaznaczyć, że my tak jesteśmy w nieporównywalnie lepszej sytuacji, no bo niż zachodni, ale Słowację dałbym za przykład, bo Słowacja jest chyba na trzecim miejscu w Unii Europejskiej jako eksporter do Stanów Zjednoczonych samochodów, więc ta branża w kraju nieporównywalnie mniejszym od nas jest zdecydowanie w gorszej sytuacji.
Niż zachodni sąsiad, no to w ogóle...
Natomiast oczywiście my bardzo dużo produkujemy dla korporacji, dla producentów samochodów, również czy to na Słowacji, czy powiedzmy w Niemczech.
A czy, panie pośle, ktoś w ogóle negocjuje z Trumpem?
I faktycznie to rykoszetem nas też nie, no negocjuje, za to jest odpowiedzialny komisarz do spraw do spraw handlu.
Szefowa Komisji Europejskiej.
No to myślę, że też ta sprawa jest dosyć jednoznaczna. Myślę, że Europejczycy oczekują po prostu pod obrony rynku europejskiego. Nie może być tak, że ktoś jednostronnie decyduje o opodatkowaniu, bo przecież trudno inaczej nazwać politykę celną naszych produktów, a my będziemy tutaj bezbronni. My musimy wykazać się też i odpowiedzialnością, ale myślę, że też potrzebne nam są takie zachowania, które pozwolą taką sytuację zaraz do ceł.
Czyli cła odwetowe.
One też muszą być jako narzędzie w broni po to, żeby przy tym stole ustępować, ale nauczmy się tak patriotyzmu gospodarczego, kupujmy polskie produkty. Jeśli już nie ma polskich, to kupujmy produkty europejskie ze wspólnego rynku i to nam pozwoli przezwyciężyć szereg problemów.
Koalicja Obywatelska będzie nawoływać do bojkotu amerykańskich towarów w takim razie?
Nie, chcę zauważyć, że Rafał Trzaskowski, jeden z jego filarów programowych, to jest właśnie patriotyzm gospodarczy, a więc zakupno polskich produktów. Mówił o tym już w grudniu, a więc 2 miesiące praktycznie, czy 6 tygodni przed zaprzysiężeniem Donalda Trumpa na prezydenta. On bardzo jednoznacznie powiedział, że ten patriotyzm gospodarczy, zarówno jeśli chodzi o kupowanie polskich produktów, jak również inwestowanie tego kapitału, który w Polsce został zgromadzony, powinien być remedium na szereg problemów, które mamy.
Ale z tym by się zgodzili pewnie wszyscy kandydaci w wyborach prezydenckich, ale za moment o tych wyborach prezydenckich.
Tak myślę. Taki łączący, jednoczący postulat.
W zeszłym tygodniu Sejm zdecydował o obniżce składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Szefowa resortu zdrowia najpierw deklarowała, że nie zagłosuje za tym rozwiązaniem, potem jednak to zrobiła. Czym przekonali państwo minister Leszczynę?
No przede wszystkim to jest też taka odpowiedzialność wobec też z jednej strony naszych zobowiązań, ale też decyzji, które zapadały na szczeblu rządowym. No tak jak powiedziałem, było to zobowiązanie wyborcze. Chcieliśmy dokonać jakiejś korekty Polskiego Ładu w stosunku do przedsiębiorców, które zostało wprowadzone. No i ten pierwszy absurd został już wyeliminowany w ubiegłym roku. Przypomnę tutaj, składka ZUS-owska, składka zdrowotna nie będzie płacona od sprzedaży produktów trwałych, od nieruchomości, samochodów, innych środków trwałych, tak jak to wprowadził PiS. A dzisiaj jest korekta druga, mająca na celu zmniejszyć te obciążenia w stosunku.
Ulga dla najbogatszych, mówi Lewica.
To jest tak, że w gronie prowadzących działalność gospodarczą są tacy, którzy zarabiają bardzo dobrze, ale są też tacy, którzy mają naprawdę ciężko spiąć każdy kolejny dzień czy tydzień. Myślę, że dla takich małych podmiotów jak fryzjerki, kosmetyczki, maleńkie sklepy, to będzie znacząca ulga. No ci ludzie jednak podejmują ogromne też ryzyko biznesowe, sami są kowalem własnego losu i myślę, że Ta korekta, która jest wprowadzona, ona jest oczywiście znacząca, bo to jest około 5 miliardów złotych, a więc to jest z tych wszystkich elementów naszych działań na rzecz poprawy konkurencyjności naszych małych przedsiębiorstw znacząca pomoc. No została wprowadzona, ale to nie jest jedne. Chcę powiedzieć, że już wprowadziliśmy urlop od ZUS-u w ubiegłym roku, wprowadziliśmy podatek kasowy, więc szereg tych inicjatyw z naszej strony tutaj został zrealizowany po to, aby wywiązać się z tych zobowiązań, które w stosunku do MŚP było.
Czyli minister Leszczyna mówiła tak, bo nie wypadało <clears throat> szefowej resortu zdrowia mówić, że zagłosuje za obcięciem pieniędzy na opiekę zdrowotną, ale tak czy inaczej zagłosowała za to.
Chcę też bardzo wyraźnie powiedzieć, że głosowanie poprzedziło wystąpienie ministra Domańskiego, który w sposób jednoznaczny powiedział, że wszystkie te straty zostaną do Narodowego Funduszu Zdrowia zrekompensowane wpłatą z budżetu państwa. I to też, powiedzmy, tak to się odbywa, że budżet Narodowego Funduszu Zdrowia jest już trzeci rok z rzędu uzupełniany środkami z budżetu państwa.
To dopiero zobaczymy przy projekcie budżetu na rok 2026, panie pośle.
Dzisiaj to jest 222 miliardy złotych na ochronę zdrowia.
Panie pośle, Lewica nie poparła tej obniżki składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Może teraz liczyć na poparcie Koalicji Obywatelskiej w sprawie emerytur stażowych?
Myślę, że tutaj nie ma takiej przestrzeni dzisiaj do rozmów w tym zakresie. Dla nas jest obszar polityki społecznej niezwykle istotny, ale też chcę powiedzieć, że tutaj wszystkie te nasze postulaty, przynajmniej Koalicji Obywatelskiej, zostały już zrealizowane. To było utrzymanie 13, 14 emerytury, które przecież zarządów PiS-u 14 emerytura była wypłacona tylko dwukrotnie przez 8 lat, więc to nie jest jakaś norma, która wówczas była. To my wprowadzamy na stałe i finansujemy ją na stałe od ubiegłego roku. Jest wprowadzona również renta wdowia, która od lipca bieżącego roku prawo już obowiązuje, ale będzie wypłacana po prostu w tej chwili na rady.
Czyli chce pan przekonać, że Koalicja Obywatelska nie staje się bardziej liberalna.
Mamy w obszarze polityki społecznej naprawdę bardzo wiele, wiele inicjatyw, a ta polityka musi być zrównoważona. No, przed chwilą mówiliśmy o gestach i rozwiązaniach dla środowiska przedsiębiorców. Emeryci są też objęci troską, natomiast to, co mogę powiedzieć, co przygotowujemy i lada moment będzie też pewnie inicjatywą rządową, to jest działania dla naszych seniorów, bon senioralny. Ja bym tutaj nie myślał i odchodził trochę od takiego patrzenia, że wypłaćmy i uważamy, że problem mamy rozwiązany. Nie, no myślę, że w sytuacji starzejącego się społeczeństwa potrzebne są nam takie rozwiązania, które tą aktywność seniorów będą podtrzymywały na rynku pracy również, tak.
Na rynku pracy również, oczywiście. Czyli nie zagłosowałby pan za tym rozwiązaniem. 35 dla kobiet, 40 dla mężczyzn.
Nie ma w ogóle tego, w ogóle tego nie ma agendy. Chcę powiedzieć, że ja kiedyś rozpocząłem pracę na kopalni w wieku 18 lat i kiedy w Urzędzie Marszałkowskim zostawałem członkiem zarządu czy marszałkiem województwa, to gdybym pracował na kopalni, mógłbym iść już wówczas na emeryturę. No nie wyobrażam sobie po prostu takiej sytuacji, że po 20 latach ktoś tam przechodzi na emeryturę. No to są młodzi ludzie. Nie ma tutaj absolutnie potrzeby wracania z takimi pomysłami. No czysto demagogiczne w mojej ocenie.
Panie pośle, czy mają państwo deklarację od koalicjantów, że bez względu na wynik...
A jeszcze jedną uwagę, bo to my mamy emerytury wyliczane w oparciu o zgromadzony kapitał i tego typu rozwiązania spowodują, że tych ludzi skazuje się tak naprawdę na niebyt ekonomiczny przez bardzo długie lata ich życia. Oby żyli jak najdłużej, ale siłą rzeczy ten kapitał zgromadzony przez krótki czas pracy jest zawsze mały i z reguły mówimy tutaj o tych emeryturach stricte minimalnych, a więc dzisiaj to jest około 1700 zł.
Tam byłby taki bezpiecznik, że kapitał musiał być taki, że wystarczałby na tą minimalną, no ale
Nie, nie. Dzisiaj państwo gwarantuje minimalną emeryturę wszystkim tym, którzy przepracowali 20 lat pracy. Każdy z nich ma minimalną, bez względu na to, jaki zgromadzi kapitał.
kapitał.
I nie można tej palety, znaczy tego ogromnej grupy osób poszerzać po prostu, bo wydaje mi się, że ta płaca minimalna tak naprawdę nie tylko nie wystarcza na godne życie, ale w ogóle na jakiekolwiek życie nie wystarcza.
To jeszcze dwie sprawy związane z wyborami. Czy mają państwo już deklarację od koalicjantów, że bez względu na wynik pierwszej tury wszyscy pójdą w tym marszu? Cała koalicja 15 października pójdzie 25 maja w Marszu Patriotów. No i Szymon Hołownia czy deklarował się?
Po pierwsze chcę powiedzieć, że jestem przekonany, że cała Polska pójdzie w tym marszu i to będzie bardzo wielki marsz i będą tam również kandydaci na prezydentów ubiegających się w pierwszej turze. No, ja rozumiem z jednej strony tych kandydatów, że nie bardzo chcą dzisiaj składać swoich deklaracji, bo mogłoby to oznaczać właśnie taką ocenę, że uważają, że nie mają szansy przejścia do drugiej tury. Natomiast bez wątpienia to będzie pokaz też siły i demonstracja poparcia dla Rafała Trzaskowskiego, wszystkich środowisk demokratycznych.
A za tydzień o tej porze...
Ale najważniejsi są ludzie, zwykli obywatele, którzy pojawiają się na spotkaniach z Rafałem Trzaskowskim. To też będzie w przededniu święta samorządu, więc myślę, że ta rodzina samorządowa też bardzo licznie będzie uczestniczyła w tych spotkaniach.
Choć trudno sobie wyobrazić debatę 17 kandydatów, no, bo to rzeczywiście...
Ona jest wymogiem prawnym, i w jakiś sposób się musi odbyć, ale to bardziej będą kategoria pewnie oświadczeń tych kandydatów na poszczególne tematy.
<laughs> No, ale były wątpliwości, nie wiem, czy pan się... Ale czy pan podziela te wątpliwości byłego prezydenta dotyczące no, podpisów pod tymi kandydaturami, czasami bardzo egzotycznymi?
Platforma Obywatelska czy środowisko Koalicji Obywatelskiej jest dużą formacją polityczną i nie mamy z tym absolutnie żadnego problemu, ale naprawdę uważam, że zebranie bez żadnego zaplecza politycznego, a przecież większość z tych kandydatów nie ma żadnego zaplecza politycznego, w mojej ocenie jest praktycznie niemożliwe.
Z tym nie ma problemu, no ale jest 17 kandydatów. Bronisław Komorowski.
Nie wiem, jak to zrobili. Jestem ogromnym zwolennikiem, żeby też podpisy były w wersji elektronicznej zbierane. Być może do takich zmian prawnych dojdzie.
Kupowane podpisy?
Nie, nie. Wtedy to każdy się...
Ale nie, o tych przypadkach tutaj mówimy.
Pan prezydent postawił Komorowski taką tezę. Ja, ponieważ nie mam dowodów, wydaje mi się, że nie wiem, jak to zrobili w wielu przypadkach. Wydaje mi się to normalnie niemożliwe, bo nikt ich też nie widział na ulicach naszych miast, aby zbierali. Myśmy jednak kilka tygodni spędzili na ulicach małopolskich, polskich miast, polskich wiosek. Zbieraliśmy też w sposób taki, bym powiedział, zorganizowany.
Czyli nie chce pan powiedzieć, ale wątpliwości pozostają.
Każdy dostawał jakąś tam kartę z naszego środowiska. Mamy tysiące radnych. No my mamy organizację bardzo dużą, dlatego zebraliśmy 1100 podpisów. Ale nawet 100 tysięcy to jest ogromny wysiłek. Jeśli nikt nie zbierał tego publicznie, no to w jaki sposób zebrał te podpisy? To jest pytanie do tych kandydatów. Niech odpowiadają.
Marek Sowa, poseł Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.